Zajmujemy się sprzedażą urządzeń laserowych wszelkiego rodzaju, o różnych źródłach światła. Są to urządzenia produkcji amerykańskiej firmy Epilog, jak również niemieckie znakowarki laserowe firmy ACI. Naszymi klientami jest szerokie grono odbiorców, zarówno wśród agencji reklamowych, pracowni reklamy, zakładów grawerskich, jak również zakłady produkcyjne, fabryki. Naprawdę zastosowanie technologii laserowej jest bardzo szerokie i tutaj jest odbiorców mamy z bardzo różnych gałęzi przemysłu. Wyróżniamy się na pewno jakością produktów, precyzją ich działania i niezawodnością. Tak? Są to bardzo ważne aspekty, szczególnie dla zakładów produkcyjnych, gdzie wszelkiego rodzaju awarie, przestoje są w zasadzie niedopuszczalne, tak? A nasze produkty zapewniają im i precyzję działania, jak i również niezawodność. Z nowości mamy najnowszą serię firmy Epilog. To są seria Fusion, najnowszy produkt, najnowsze rozwiązania technologiczne zapewniające jeszcze większą precyzję, jeszcze większą szybkość działania. No i oczywiście cała gama znakowarek laserowych firmy ACI niemieckiej. I tutaj już nowe źródła światła obejmujące lasery UV, lasery zielone. Tutaj mamy przykład zastosowania technologii laserowej, laserów CO2, gdzie możemy stworzyć nawet elementy trójwymiarowe, tak, składające się z kilku warstw materiału wyciętego wcześniej. Najwięcej informacji można znaleźć na stronie www.lasermedia.pl, jak również na stronach www.epiloglaser.pl i www.aci-laser.pl.